Co tu się dzieje? Panie, <laughs> co to za śniadanie na wolnym powietrzu?
Wolne śniadanie.
A jakie dobre.
Wolne? Robisz powoli, to jest wolne. Dzień dobry wszystkim. <laughs> Pamiętacie? Pamiętacie starą kotłownię? Pewnie, że nie pamiętacie, bo wygląda teraz zupełnie inaczej. Tu stał kociołek Michelinów. Kto nie pamięta, nie oglądał, to warto zobaczyć odcinek Ratujemy trupa, czy coś w tym rodzaju. Zresztą wrzucę link w opisie. A dziś będzie pompa ciepła Bosch.
Mundurowych nie możemy przekazać darów.
Brawo! <laughs> Się odbiło jak krowie po liściach. A teraz będzie to ogrzewało. Jednostka Boscha. Jednostka 8 kW. Będzie zasilała instalację grzejnikową, ale o tym wszystkim będzie za chwilę. Jak zjemy śniadanko. No i proszę. Wszystko ukończone. Jednostka już pracuje. Co prawda testowo, bo na zewnątrz jest ciepło. Nie ma sensu grzać. Zajęte.
Dzień dobry, czy wszystko działa?
Nie działa, nie działa.
Nie działa? No to jak nie działa, to trzeba poprawić.
To dawaj szpadel, kop, jedziemy z koksem.
Wycinamy, kurwa.
Wycinamy. Zamykaj. <laughs> Bo tutaj przeszkadzasz. Naczynko mamy przepływowo. Oczywiście woda użytkowa. Naczynie do CO robi również za odpowietrzenie bufora. Tak jest po prostu wygodnie. Nie trzeba dodatkowych odpowietrzników. Mamy jedną pompę obiegową, jest to układ tylko i wyłącznie z grzejnikami. Jak widać, jeszcze są tego typu grzejniki. Na tym mamy głowicę tradycyjną. Na pozostałych będą głowice elektroniczne Techa. Tu jeszcze się znajdzie moduł Wi-Fi 8S. Z tego względu, żeby klient miał sterowanie na to, co się dzieje w tym domu. Musi mieć. Zawór przełączający powędrował tutaj. Tak było nam najwygodniej podłączyć. Także pompa tłoczy ciepło sobie do bufora. Z bufora jest pobierane na centralne ogrzewanie. I oczywiście osobno mamy ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. Przenieśliśmy też licznik, z tego względu, że był tutaj. Ta rura kanalizacyjna będzie do nowego przyłącza, które kiedyś tutaj będzie. To jest przygotowane na wszelki wypadek. Mamy reduktor ciśnienia z filtrem, z płukaniem wstecznym. Także wszystko jest, co być powinno. Także co więcej. Pokażę Wam jeszcze jednostkę zewnętrzną, jak wygląda złożona malutka jednostka, także cudów tutaj nie ma. Proszę bardzo, jednostka sobie pracuje. Śmiga sobie. Także tak to wygląda.
Ciąg dalszy prac. Montujemy dziś sterowniki pokojowe firmy Tech. Proszę bardzo, co tutaj będzie? Zacznijmy może od sterownika centralnego, czyli Wi-Fi 8S. Jest to sterownik dla głowic termostatycznych siłowników STT 869. Mamy ten pudełko z tego zestawu. Do tego będą czujniki temperatury pokojowej C8R. Tak wyglądają. To są czujniki, których nie mamy żadnych klawiszy. Tak naprawdę nic. One mają tylko wisieć na ścianie i odczytywać temperaturę. To jest ich zadanie. Nikt ma tutaj nie manipulować tym. Do tego dodatkowo montujemy czujnik okien C2N. W takim celu, jeśli nam ktoś otworzy okno, sygnał powędruje do centrali, a centrala zamknie nam głowicę na grzejniku. Po to, żeby nam nie... Przepraszam. Po to, żeby jednocześnie nie wietrzyć pomieszczenia i nie ogrzewać go. O to chodzi. Albo grzejemy, albo wietrzymy. Dwa w jednym to jest tylko szampon do włosów. Tak naprawdę nie da się ogrzewać i wietrzyć jednocześnie. W taki sposób. To nie ekonomiczne. Także spójrzcie, jak wygląda czujniczek okna. Przepraszam. Nadajnik, który będzie przyczepiony. Najmocniej przepraszam. Kurczę, gdzie on wypadł? Dobra, mam. Nadajnik, który będzie przyczepiony do futryny i magnes, który będzie przyczepiony do ramy okna. Do tego mamy tutaj taśmę dwustronną, czujnik temperatury i centralka. To w zasadzie wszystko. Takich zestawów mamy 7, czyli czujników temperatury, czujników okna i głowic. Także właściciel będzie w stanie kontrolować. Tu w tej maszynowni będzie centralka zamontowana. Nikt nie będzie miał dostępu poza właścicielem tego domu. Zdalnie będzie mógł zarządzać każdym pokojem. Będzie widział, jaka jest w nich temperatura. Będzie mógł sobie ją zdalnie nastawić, zobaczyć, czy w danym pokoju grzeje, czy jest otwarte okno. Także najemcy nie będą tutaj nic kombinować z ogrzewaniem. <laughs> Wszystko będzie miał właściciel pod kontrolą. Tak samo jak i całą maszynownię. Nikt tu nie będzie manipulował. Także wszystko jest tutaj pod kontrolą zdalnie. Przede wszystkim rachunki i obsługa grzejników. W domu wam nie będę pokazywał, jak to tam wygląda, bo nie o to w tym chodzi, żeby chodzić po domu. Natomiast cały ten zestaw będzie sobie tutaj pracował właśnie w tym pomieszczeniu. Na ściance będzie kontrola grzejników, tu będzie kontrola temperatury centralnego ogrzewania i to wszystko będzie nam działało jak szwajcarski zegarek.
Pompa będzie tutaj nastawiona na charakterystykę grzejnikową, czyli charakterystykę proporcjonalną, żeby sobie sama dopasowywała prędkość przepływu wody do ilości otwartych grzejników, tak? Im więcej grzejników się otworzy, tym szybciej płynie woda. Grzejniki się zamkną, pompa spowalnia, żeby nie wytwarzać ciśnienia na zaworach. Także układ będzie działał jak szwajcarski zegarek. Dobra, bierzemy się do pracy. Te głowice widzieliście już w jednym filmie, jak montowaliśmy je w pewnym pałacyku. <laughs> Także link będzie pod filmem do instruktażu, jak to wszystko połączyć, uruchomić, na jakich bateriach ma to działać. Ponieważ jak już chłopaki wspominali, baterie industrial do siłowników. Tutaj mamy już chyba zwykłe, alkaliczne baterie do czujników, ale to są energooszczędne rzeczy, także nie trzeba tu jakichś wymagających baterii montować. Centralkę oczywiście łączymy z internetem, aplikacja w telefonie i do dzieła. No i tak, moi drodzy, <laughs> mamy już wszystko zainstalowane. Wszystkie 6 pomieszczeń mamy zainstalowanych z czujnikami otwarcia okna, także klient wszystko widzi na aplikacji. Mogę Wam to pokazać na przykład na koncie pokazowym. E-modul. Już momencik, przejdę sobie tylko na konto pokazowe. Wróć, wyloguj. I spójrzcie, tak to wszystko wygląda, że klient będzie widział każdą strefę oddzielnie. Opisy robi sobie sam. Temperaturę na strefie może sobie nastawić. Może sobie nastawić harmonogram. Także wszystko do wyboru, do koloru. Jeśli ktoś otworzy okno, będzie tutaj pokazany symbol otwartego okna. Także bardzo fajne. Przynajmniej nie będzie tracił energii na grzanie podwórka, <laughs> na grzanie atmosfery. I o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, kończymy, zwijamy się. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.